Miłość to jest wielki skarb. To jest piosenka, która została napisana przez Wojciecha Jagielskiego i muzyka, i tekst, a wykonana przepięknie przez Ewę Bem, bo Ewa Bem należy do e, takiej grupy moich ulubionych wokalistek. I ona nawet chyba zdobyła jakąś nagrodę. Ja tego dokładnie nie wiem, bo nie śledziłem aż tak dokładnie tego. Natomiast e, e, kompozytor i autor tekstu Wojciech Jagielski, z którym ja też miałem przyjemność współpracować, napisał dla mnie dwie piosenki. Także po kumotersku puszczamy teraz jego piosenkę.
No tak, bo przecież warto wspomnieć, że pan jest nie tylko rock'n'rollowcem, ale też, bo równocześnie rozwijał pan jakby karierę tego big beatowca, wtedy tak się mówiło, i jednocześnie śpiewał pan też jazz. Nawet został pan przecież wokalistą jazzowym roku, prawda?
Tak, śpiewałem wtedy z Włodziem Nahornym, z jego trio i bardzo wspominam sobie sympatycznie ten czas. Śpiewaliśmy najczęściej utwory z repertuaru Nat King Cole'a chyba i trochę Sinatry, Fly Me to the Moon, tego typu rzeczy. To był dobry okres w moim życiu, bo wtedy sobie postanowiłem, że muszę jeszcze nagrać kiedyś płytę swingową. I po latach tak się stało.
Tak się wydarzyło.